Ruszyła Akademia Przyszłości. W Sanoku, jako jednym z 12 miast w Polsce, realizowany jest program wyrównywania szans wśród uczniów szkół podstawowych. Każde dziecko w końcu ma prawo do sukcesu.
Jeden wolontariusz dostanie tylko jedno dziecko. Bardzo zwracamy na to uwagę, żeby to były takie zajęcia jeden na jeden. Cała uwaga jest poświęcona dla dziecka, jak nigdy, ponieważ w szkole jest około 30 dzieciaków. I z tym wolontariuszem raz w tygodniu przez jedną godzinę będą się spotykali, trochę nadrabiali zaległości, trochę się bawili i trochę próbowali pomóc uwierzyć w siebie takiemu dziecku.
Wolontariat nie jest prostym zajęciem. Wymaga dużego zaangażowania, cierpliwości i poświęcenia. Na taki krok zdecydował się m.in. Łukasz Zgłobicki.
Pracuje się wspaniale, dzieci są życzliwe, otwarte przede wszystkim i są proste, czyli po prostu powiedzą to, co uważają za stosowne, nie mówią obłudnie.
Podobnego zdania jest Elżbieta Wilk. Jak sama mówi, uwielbia pracować z dziećmi i to z nimi właśnie chce związać swoją przyszłość zawodową. Wolontariuszem została, bo chce pomagać i już dziś wie, że jej wysiłek ma sens.
Współpracuje się bardzo fajnie i myślę, że ta współpraca będzie bardzo owocna, że jednak te sukcesy będą liczne.
Jak przystało na prawdziwą akademię, nie obyło się bez pasowania na studentów i rozdania indeksów. Program potrwa do 30 czerwca.